Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w meczu inauguracyjnym pierwszej ligi Velocter na PC. Dzisiaj ze mną gra Adrian.
Siemanko wszystkim, witam.
No i jak widzicie, ja gram Realem, Adrian Chelsea, także przejdźmy, myślę, do wyboru drużyn. Ja tutaj myślę, że nic zmieniać nie muszę, bo jest to raczej żelazna jedenastka Realu. Nie wiem, ty jakie zmiany robisz? Dokonujesz coś?
Tak, muszę tutaj dokonać pewnych zmian, ponieważ niektórych zawodników, którzy mi się tutaj przydadzą bardzo, niestety nie ma.
Ja tak patrzę, że w sumie też muszę przejść na 4-3-3, bo z tej aktualizacji online inaczej grali 4-4-2.
Także
Dobra, u mnie chyba gotowy skład. Nie wiem, jak jeszcze coś tam zmieniasz?
u mnie jeszcze sekundka. Pyk i myślę, że
Jeszcze w sumie Hesse na ławkę pójdzie i finito, możemy zaczynać.
dokładnie, ja też jestem gotowy, więc
Dobra, wszystko.
lecimy.
No i zobaczymy. Ogólnie tak, graliśmy w sumie wczoraj, tak? To było dwa mecze.
Tak.
Tylko że w Ultimate Team ja jeden wygrałem, jeden wygrał Adrian, więc myślę, że to spotkanie zapowiada się całkiem, całkiem wyrównanie i to chyba dyspozycja dnia wyłoni tutaj zwycięzcę. Gramy na Santiago Bernabeu, ponieważ ja jestem gospodarzem.
Tak jest.
Tak wypadło w terminarzu. No i co? Pierwsze podanie i zaczynamy.
Dokładnie. Miejmy nadzieję, że to będzie ciekawy mecz.
Jak ty w ogóle, jakie masz przewidywania na ten mecz? Jakiś, nie wiem, wynik ci przychodzi na myśl, czy nie?
No i mi, no ja bym chciał tutaj jakoś dobrnąć do końca z wynikiem niekompromitującym mnie.
Mhm. Ja liczę na wyrównane spotkanie, ale to w sumie czas pokaże, co z tego wyjdzie.
Może tak. Dokładnie.
Na razie w sumie dużo prowadzenia piłki jest, bo ja tym Bale'em przeatakowałem, teraz ty tym Costą próbujesz.
No tak. O, rzut wolny.
O, i rzut wolny.
Okej. Ciekawa pozycja dość.
Dobrze bijesz wolne?
Powiem ci, zależy jak na to patrzeć. Jakoś szału nie ma w tych moich wolnych, także.
Mhm. Ale w każdym razie, no nie wiem, tak jak popatrzeć jako na sytuację boiskową, to dosyć groźnie to się zapowiada.
Aj.
No i trochę przesadziłeś chyba z siłą.
Dokładnie.
Dobra, jak klasycznie krótkie wybicie.
Ten Bale, Ronaldo, kurde.
Tak, ten tercet BBC to jednak siła jest tego klubu. Dobra, trochę z pierwszej piłki pograli.
O właśnie.
Może uda się jakąś dobrą centrę dać. A i świetny powrót Schürrle. Otwartą masz całą flankę. Oj.
Aj. Za szybko, za szybko to chciałem.
Kroos dobrze asekurował.
Jezu.
Ten Schürrle naprawdę nieźle w obronie ci się cały czas trzyma. Sporo powrotów ma. Już chyba dwa odbiory zaliczył.
Nie ma różnego?
No właśnie też myślałem, że rożny będzie.
Byłem pewien właśnie, że też różny.
Ronaldo na razie za mało gram.
Oj, no to nie wiem, nie graj nim w ogóle może. Tak będzie najlepiej.
Na razie coś nie mogę się przebić w ogóle środkiem pola i to kończy się na razie na centrach. Oj, Remi, to będzie ciężki rywal do zatrzymania.
Rem jest w tej FIFA strasznie, strasznie dobry, naprawdę.
No dokładnie, ta szybkość przede wszystkim to u niego myślę największy atut.
Dokładnie.
4 gwiazdki masz, trochę siły jest, więc idzie coś tam nim pograć.
Dokładnie.
A jak ja nie lubię tych zejść do środka.
Świetnie, Schürrle! Kurde! No, dobij, dobij, dobij! Jest!
To...
Spalony! Nie.
Tak?
Co, gol? Co się stało?
Nie, gol, gol.
Gol, jest! Już myślałem, że...
Ale widząc tą bramkę, wiesz co mi się od razu nasunęło na myśl? Ostatniej Grand Derby.
A, tak, tak.
Zauważ, że tak samo zachował się Pepe, uciekał z środka. To samo tutaj było.
Tak, ale ten Schürrle, fajnie tam Schürrle zrobił na skrzydle.
No. Ale miałeś masakrycznie dużo wolnego miejsca w środku pola i tak to się skończyło.
No cóż, zaczyna się dla mnie dobrze. O jest.
James? O!
O, ale ładna akcja ci poszła. Teraz trochę szczęście miałem. Bardzo podobnie to wyglądało.
Trochę driblingu w tym było, tylko ty masz jeszcze takiego plusa, że Courtois naprawdę dobrze potrafi bronić. Z Casillasem to różnie bywa.
Tak. Courtois to jest ten wzrost też, to naprawdę dużo, dużo, dużo daje.
No, no. Przy tych sytuacjach sam na sam to on wszystko prawie potrafi wyciągnąć.
Tak.
20 minut zleciało w miarę szybko, myślę.
Bardzo szybko.
Tylko wiesz, dla mnie teraz no, czas się będzie kurczył, a tutaj trzeba przynajmniej wyrównać.
Cahill, Cahill. Cahill to jest taki no 100% w obronie, wiedziałem, że go dam. Zastanawiałem się, jak to tam ułożyć do końca.
No to jest pewniak, bo Terry w sumie tam szybkości brakuje. A właśnie nawet nie spojrzałem, kogo dałeś drugiego do pary.
Dokładnie. Aj. Iwanowicza wsadziłem na środek.
Mhm.
Na prawej jest Azpilicueta, na lewej tam Filipe Luis. Ajajaj.
Dobra.
Ajajaj, Ronaldo.
Trochę piłką pograli, ale znowu, no to co mówiłeś, ten Courtois, ten wzrost, to on to nawet z tymi dośrodkowaniami nie ma problemu.
O.
Choć i tak to było za głęboka wrzutka.
Dokładnie. Dobrze, Remi. Hazardem, jak w 14 nie umiałem w ogóle grać, tak w 15 troszeczkę już jakoś tam go czuję w miarę.
Lepiej.
W 14 to naprawdę.
Może dlatego, że ten dribbling, wiesz, poprawili.
Możliwe, możliwe. Bo w 14 to zawsze jak skład z BPL, to na lewej pomocy nie ten, nie Hazard, tylko Schürrle, Willian ewentualnie i tak to wyglądało.
Mhm. Ja też bardzo dużo Schürrle gram i w tej w sumie też. 15 dużo, dużo nim naprawdę gram. O, cross?
O kur...
O.
Crossem, ja swoją drogą karierę Realem prowadzę, właśnie crossem tam naprawdę, naprawdę super.
Zaryzykowałem, wiedziałem. Mhm. Ale z dystansu pewnie uderzasz, bo no to też liczyłem.
Oj, dokładnie. A to jest podstawa pomocy.
Ale tu znowu, wiesz, ten wzrost Courtois się przydał, myślę.
No tak, tak. Oj. Oj.
James? Aj, znowu Courtois.
Courtois drugi raz. Drugi raz James tą sytuację. Courtois tam.
To będzie problem, jak się w lidze będzie grało właśnie na tego Courtois. Jak będzie mu trzeba strzelać, albo na Neuera, to myślę jeszcze gorzej. Na Neuera to dwa razy można trafić, albo nawet więcej.
Dokładnie. Aj. Niedobre podanie.
Na razie Ronaldo nic i Bale mało co pokazują w ogóle.
A Ronaldo goni.
Da radę? Nie. Znowu to zejście twoje do środka, widzę.
To jest często używany trik bardzo. A to, że efektywny on jest bardzo.
Ale to jest... Jeden z takich lepszych trików, wiesz, 4 gwiazdki masz naprawdę w sporej ilości zawodników tutaj w Chelsea, więc spokojnie można tego używać.
Tak. Jest tu ktoś? O kurde. Niedobrze.
A może teraz?
Mamy.
Ajajaj.
A.
Tylko rożny z tego.
Rożny.
Ale to już nie jest ta moc, co w 14. Choć zobaczymy.
Dokładnie.
Tak akurat o głowę no można powalczyć, bo jest Benzema, jest Ramos, jest Ronaldo.
U.
Bale nawet też myślę o główkę by spokojnie mógł powalczyć. Pepe co dziwne został. W ogóle nie ruszył na ten rożny.
To ustawienie właśnie przy tych rożnych z niektórych zawodników dziwne strasznie.
Mhm, dokładnie. Bo w 14 było tak, że tylko piłkę musiałeś rzucić i zawsze się tam ktoś znalazł. A tutaj wszyscy jakby z dala od gry są zawsze.
Tak.
I dopiero jak już tą jakąś taktykę wybierzesz, jak mam na tą piłkę nabiegać, to wtedy ktoś się pokaże.
O Jezu, dobrze, że tego spalonego gwizdnął.
Właśnie czasem to tak jest, że mam większą korzyść, jakby nie gwiznął tego spalonego i patrz.
Tak, tak.
Gwiznie, wraca do akcji, a tak to bym miał 3 na 3 chyba tam wychodziłem. I Bale miał piłkę przy nodze.
No tak. A tymczasem Remi. A, Marcelo.
Marcelo, pięknie. Na ryzyku naprawdę dużym, bo to jakby była jedenastka, to myślę czerwień by zobaczył.
No, możliwe też czerwona od razu, tak.
Tymczasem Karim. Aj, musiałeś przyblokować. Przecież i tak.
O, musiałem, musiałem.
<laughs> Przecież tam i tak chyba tylko ewentualnie Ronaldo mógł coś powalczyć, bo jeszcze był Modric.
Szybciej tą piłką.
Środek pola naprawdę ci się dobrze trzyma, bo ja tylko tymi skrzydłami staram się atakować, a to błąd.
Tak. Było po pierwszej połowie. Jeden celny strzał mój.
I bramka, czekaj, ja mam 4 strzały, 3 celne. Ale efekt jest taki, że ty prowadzisz. Bo jeszcze problem jest taki, że mam naprawdę krótką ławkę, to tam jeszcze możesz powalczyć, jakiegoś Williana wstawić, Drogbę możesz. Tutaj ewentualnie jest Isco za Jamesa, to myślę jedyna opcja, ewentualnie Hesse, ale kogoś z BBC zdjąć to też myślę nie najlepszy pomysł.
Odważna decyzja. No.
No, dokładnie.
Nie tu. Aczkolwiek może być, dobra.
Aj, Marcelo za łatwo dał się wkręcić.
A, jakby to jeszcze przeszło tutaj.
Dobrze, dobrze, jest szansa.
To właśnie niedobrze, no. O. O, o.
Szybko twoi naprawdę wrócili do defensywy, bo jechałem z całkiem niezłą kontrą.
O, wolny. To tutaj ma Hazard uderzać.
Tak wysoko w ogóle wyszli ci wszyscy zawodnicy.
Schürrle!
Wow!
Kurde! Wyjął to jak? Jak? Nie zdąży, nie, nie, nie. Uff.
I twoja chyba tak będzie?
Tak, tak.
To muszę uważać, raczej nie mogę faulować, jak ty tak wolno bijesz.
Nie no, dawaj, dawaj. Jeszcze raz w tym samym miejscu, teraz troszeczkę inaczej. O nie, Bale.
O, teraz.
Iwanowicz ma sobie z nim poradzić, tak? No to ciekawe.
Jest! Karim!
Aj, i Courtois, kurde, nawet nic nie zrobił.
O, myślałem właśnie, czy strzelać, czy dogrywać, ale wyszło tak i chyba dobrze zrobiłem.
No, na pewno dobrze dla ciebie. W 100% brameczka jest, się liczy.
No i stadion oszalał, skoro u mnie gramy.
Courtois poker face.
Ale to i rzeczywiście te kontrataki czasem można tak pięknie wyjść. No i chyba za dużo chciałem zrobić.
A.
Szczęście dopisało i nadal przy piłce jestem.
O Jezu, takie ślizgi, najgorszy ślizg. Jeszcze Marcel.
No i Marcelo otwarte skrzydło. Żeby wjechać. Ładnie wycofał.
O nie, o nie.
O i Courtois.
O Jezu.
60 minuta, no to mamy 30 minut, żeby tutaj no rozstrzygnąć albo remis też złą rzeczą by nie był, aczkolwiek każdy myśli o 3 punktach tutaj myśli.
Rozstrzygnąć to jakoś. Albo remis. U. Coś zaczynam, przestałem coś troszeczkę grać. Niedobrze tam.
No i Modric, nie myślałem, że tą główkę wygra.
Aj, gdyby nie wrócił Azpilicueta.
Jest. No jak on to... Jezus Maria.
Moi naprawdę wysoko teraz podeszli.
Kurde, pod twoje nogi ciągle spada, no.
No właśnie wszystkie drugie piłki widzę, że moi zbierają. Aj.
No nie, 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 nie. Kurde, zamknąłeś mnie totalnie.
Teraz jeszcze tak ofiarnie dwóch ciszy rzuciło na tą piłkę. I teraz kontra, patrz jakie to jest. Cały czas można atakować, ty wyjdziesz z jedną kontrą. I już mogłaby być bramka na 2-1.
Aj, co to?
Ja myślałem, że rożny będzie w tej sytuacji.
Właśnie ja też, bo tak...
W ogóle jestem ciekaw, czy ci sędziowie się kiedyś mylą, czy...
No jak to jest, nie? O Jezus Maria! Bez taki.
No po obwodzie teraz dobrze rozgrywasz.
A.
No i 20 minut powoli do końca się zbliżamy.
No dokładnie.
Aczkolwiek te końcówki meczów zazwyczaj szalone bywają w moim wykonaniu.
<laughs> Nie to, Szyrle, coś ty tam nikomu.
Bo to już z doświadczenia mówię, bo strasznie mało w fucie remisuję, bo właśnie albo wygrywam, albo ewentualnie przegrywam, bo na całość zawsze idę, a tutaj właśnie trzeba to chyba jakoś mądrze wyważyć. Oj, Remi.
No, Remi! Aj, taka sytuacja, no.
Dobrze ci naprawdę wyszedł, znowu tą szybkość wykorzystał.
Dokładnie.
Niedokładność i znów ta kolejna strata. Dobrze, teraz brawo, Carvajal.
Szyrle, graj szybciej.
I proszę, Benzema jedzie. Ale Cahill widzę szybkościowo nie odstaje.
No na szczęście nie. Jakby tam był Terry, to sobie to słabo trochę wyobrażam.
To tak, to by go odstawił, myślę.
Dokładnie. Aj, za wolno to zrobił.
Dobra, to jest w końcu jakaś akcja na poziomie.
Aj.
8 minut, cały czas na ten zegar patrzę i czas ucieka.
<laughs>
Przecież 3 punkty na start to naprawdę dobry taki kop by był na rozpoczęcie.
Dokładnie. Aj! No, zgarnął to.
No może teraz. 2 na 3.
O nie, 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 nie. Jezus Maria, nie.
I Karim!
Nie!
Ta.
<laughs> Identycznie prawie.
Dokładnie, to było to samo co poprzednio.
Wy takie kontry.
Ale w ogóle się dziwię, że Ronaldo tutaj zabrakło. Nie wiem, czy on gdzieś tam został z tyłu, czy jak. Ale to jednak ta moc królewskich kontratak.
Dokładnie. Kurde, Bale z Benzema mnie tutaj pogrążyli.
Ale tak jak mówisz, to była kopia praktycznie pierwszej bramki, tylko więcej przedryblował chyba Bale w tej sytuacji.
Tak. Jak oni tej piłki?
Tu, że ten Iwanowicz ci nie zatrzymał tego Bale'a, to był chyba kluczowy moment.
No tak, tak.
Aj.
Diego Costa. No nie, nie! <laughs> Nie, nie. Jeny. Co to?
Ale gorąco teraz ja mam pod bramką.
Faul, nie.
Ramos walczył i na 3-1, Ronaldo.
2-3-1, no.
Oj.
Faul jeszcze.
Chciałem to przejść siebie i zagrać tam do Jamesa. Ja nie daruję sobie tej niewykorzystanej sytuacji.
5 minut doliczonej, no jak zawsze w tej FIFA.
No właśnie, nie rozumiem tego, czemu zawsze na 5 daje. Schürrle, pięknie.
Cahill!
A, to Cahill, bo ty chyba super ofensywnie grasz.
No! Jest! W ostatniej chwili! <laughs> Jest 2-2! Co za mecz!
Jeszcze ewentualnie na jedną akcję, może mi czasu starczy.
Lepiej nie. Weźcie mu ktoś wiedźcie, ale to nie jest sport dla kobiet, panowie. Porządnie. Nie.
No, Karim po hat-tricka. A i koniec, no i...
Jest. No. <laughs>
Brutalność futbolu, patrz, na 3-1 mogłem wyjść i 2-2 się skończyło.
Co tu powiedzieć? Tak.
Ale naprawdę dobry mecz, myślę, inauguracyjny na to rozpoczęcie.
Mega mecz, mega mecz. No ciekawszego w pierwszej kolejce nie zobaczycie. Takie mecze tylko u nas.
Dokładnie. No i fajnie by było to powtórzyć. W sumie tam rewanż będzie za, ja wiem, kilka tygodni chyba.
Rewanż będzie za 9 tygodni? Nie, no za jakiś czas dopiero, za tyle, ile będzie kolejek.
Mhm, no i tam ciekawe w sumie.
Ale się spotkam.
Na pewno innymi drużynami się już spotkamy. Tutaj rewanżu nie będzie tym razem.
Tak.
No i co, tyle na dziś. Także to była ta pierwsza kolejka. Niewiele się na razie wyjaśnia, jeżeli chodzi o tabelę, bo to dopiero pierwsze spotkanie. No i my wam dziękujemy za oglądanie i bądźcie z nami za tydzień.
Dokładnie.
Także dzięki i cześć.